Jezus się przestraszył! Jezus!
A co pan tu mieszka?
Ojejku!
Dobra.
I pozdrawiam dziewczynę Kruszwila, resztę to jebać. Pozdro wariaty.
Jaka akcja?
Kurwa, ty wiedziałeś o tym.
Ty, ale mam ja, ja, my już tu... Ja już tu byłem. Co? Kurwa, ale jak mi gorąco jest. Ja nie... Szkoda gadać.
Dziury, że tam, żeby nie wchodzić.
Dzięki.
Aż mi się nogi
To musimy uważać, dziękujemy. Dziękujemy.
Panie, my chcemy iść tam, gdzie dzieci chcieli, to tam na dół, nie?
Na dół? Tam nic nie ma.
Panie, to chodź, chodź z nami jako przewodnik. Chodź, damy ci na flachę, chodź z nami jako przewodnik.
Stary, stary.
Zaprowadź nas tam do dołu, gdzie dzieci chcieli.
Gdzie dzieci chcieli?
No.
Dzieci?
No, tam do dołu, gdzie taki przesmyk jest.
To jest kurde. No tu zejdź albo na dół. I poszukasz. Tam już nic nie ma, nawet.